Jeszcze przed obejrzeniem filmu chciałbym wam podziękować za 70 subskrypcji, które udało mi się dobić wczoraj na przedłużanym live'ie. Jestem wam niezmiernie wdzięczny za to, że udało nam się w końcu dobić tą okrągłe 70 subów. Naprawdę dziękuję wam, dziękuję wam i dziękuję wam. Może w następny weekend będzie kolejny przedłużany live. Zobaczymy. Także ja nie będę wam przeszkadzał. Zapraszam do oglądania. Dobra, to chyba stuwa i tak, bo pewnie ktoś i tak wpłaci.
Mikrofon teraz.
Ja nie chcę, to stoi, no.
A po gierce co?
Ty.
Pilarki?
Tak.
Co?
Ej.
Aha, mega, mega rzeczy są, mega rzeczy
No, masz mikrofon już ogólnie.
Yo, what's going on, nigga?
Ty.
Niggas in the
No.
Ty.
Paris, bro.
Masz mikrofon, masz mikrofon.
Ty, wy to widzicie?
2, 3, Korniszona, Korniszon Faja,
No jeszcze siedzisz, no jeszcze.
Mikrofon.
Faja, Faja, Astro Faja,
Ja pierdzielę.
Ty,
Ej, mikrofon już masz.
Faja, pozdrowienia.
ktoś stówę wysłał.
Ksawy.
No Ksewi
Ktoś...
1 złotych.
wysłał, Ksewi z kanału.
Wow.
Płać korniszona, Gaba Sigma,
Ja
To ten Xavier, nie znam.
to ja Krzysiek pod twoim oknem HP 200
No ten z kanału ci wysłał.
Wow.
Ja.
Ej, bo mikrofon już masz tutaj, typie.
Nie.
Big.
Trochę posiedzisz.
No trochę.
No, <laughs> trochę jeszcze posiedzisz chyba.
Wiesz, która jest godzina?
Ty, ile on...
Teraz trochę masz czas.
Ty, 9 godzin?
Jebać korniszona.
Ja
Ja tam też nieładnie napisał.
Sobie posiedzisz, typie.
A przynajmniej jestem top 1.
Ale typie...
Teraz mi jest przykro, teraz mi jest przykro strasznie.
Gaba Sigma?
Ty, ale 9 godzin, no!
Wszystko od razu.
Czekaj, czekaj.
Po co?
Poczekaj, masz 9 godzin, jeszcze zdążysz herbatę zaparzyć.
Właśnie.
Ty trzy kawy bym zaparzył.
104... Wiecie, ile mam na Tipply aktualnie teraz? Ty...
No więcej.
O nie!
Ja pierdolę.
Co?
No co jest taki?
Aha, mega, mega żeś tam napisał, mega.
Ja...
Ale...
O.
11 godzin.
No to co, to jednak nie 9, tylko do ten, to jednak do piątej.
Ksawy, 20 złotych. AC korniszona
11 godzin.
Jednak do piątej siedzisz.
11 godzin, mega.
AH AC korniszona AH AC korniszona AH
Jednak do piątej siedzisz.
Mega.
AC korniszona AH AC korniszona AH AC
A z krzesła.
Ja...
korniszona AH AC korniszona AH AC korniszona AH AC korniszona
Do piątej siedzisz, jedynie jesteś.
No ale co?
Wywaliło
korniszona AH AC korniszon.
Nie, już nie wysyłaj, proszę.
Wysyłaj mu więcej, więcej!
Wywaliło go z butów.
To co, to cały dzień siedzisz, do 20, 24 godziny mózgu.
Ja pier...
Ja, za chwilę blika zrobię.
O!
Ej, to co, to nowy cel, nowy cel.
O, 10 zł.
Real tak, Jasper Lab.
Ej, bo kolejną godzinę się dodało chyba.
No.
Aha.
To co, to do szóstej jednak.
Jak kolejną?
No.
Do szóstej siedzisz.
Nie gadaj, że kolejny.
Wiecie co?
Gaba, 10 złotych.
Co wam powiem? Wiecie, co wam zrobię? Wiecie, co wam powiem?
130 zł dostałem.
Ten live na pewno będzie zapisany i na pewno będą z tego szoty, bo jasna cholera.
Co to?
I idealnie na do równej liczby da.
I daj 10 tysięcy, 10 tysięcy.
Siedzisz do rana.
Do równej liczby mi da.
Dax, siedzisz do rana.
O, 5 zł tak wysłałeś.
5 tysięcy.
No i mamy to.
5 zł jeszcze tak wysłał.
No i co? No i 12 godzin.
No, jak fajnie.
No i 12 godzin 6 minut.
Da.
Wiecie, co wam powiem?
5 złotych.
Do szóstej.
Siedzisz do rana.
Wiecie, co wam powiem ogólnie wam wszystkim? Nawet tym, którzy nie wysyłają donate'ów?
No.
Jesteście zajebiści.
Ja mam donate 130 zł, top 1.
Oho. No właśnie, zauważyłem.